Podobno nie umiesz tańczyć.
Słyszałam właśnie o tym. No mam straszny problem, no uczę się od jakiegoś czasu i nie wychodzi mi strasznie.
I uczy się Żora Koroliov.
Aha.
No to jak to jest?
No bo on jest taki troszkę złośliwy. Złośliwy jest na tym planie, stara się niby coś utrzeć mi nosa, ale poradzę sobie z nim.
I na końcu się zakochacie.
Ja tego nie powiedziałam.
A w kim się kochasz w serialu Tylko Miłość?
W tańcu przede wszystkim.
W tańcu się kochasz. To tak jak w życiu.
Dokładnie.
Bo słyszałem, że jesteś najlepsza w Europie.
Doszły mnie też te słuchy.
Kurczę, no i co teraz?
No i teraz jest ogromna satysfakcja.
Satysfakcja nauka angielskiego. Przeczytałem w konkurencyjnej gazecie, że nie umiesz angielskiego i szybko się musisz nauczyć.
No właśnie, to są te wasze wiarygodne newsy.
Nie nasze, nie nasze, nie nasze. Ja tam coś słyszałem, że mówisz po angielsku w telewizji.
Coś tam mówię, no.
To jak to jest?
Z czym?
No z karierą, z angielskim, ze światową karierą i sukcesami. Co się planuje, szykuje?
Jeśli chodzi o międzynarodowe produkcje, to jestem na etapie zdjęć do rosyjskiego filmu cały czas.
No, no.
Wolf Messing.
To powiedz jakiego, my nie wiemy tutaj.
Wolf Messing to jest kilkuodcinkowy film, w którym gram kobietę głównego bohatera.
I co to jest?
Żonę innego, ale
Melodramat?
nie, bardziej obyczajowy.
Obyczajowy?
Tak, opowiada o życiu magika, który ma nadprzyrodzone moce, moce przewidywania różnych sytuacji.
Czyli co? Aha. A ty jesteś jego muzą, tak?
Dokładnie.
<laughs>
A co w tym takiego śmiesznego?
Nie, to dobrze, dlatego że tak, Rosjanie powinni być na ciebie wściekli, bo wygrałaś z nimi. Oni chyba zajęli drugie miejsce, jak pamiętam.
Tak. Ale zostałam zatrudniona do filmu, zanim wygrałam Eurowizję.
A jednak... A, mówisz po rosyjsku, czy masz dublerkę rosyjską? Jak to będzie?
Cały film jest dublowany, podstawiony jest głos później, ale ja ambitnie podeszłam do sprawy. Mimo to, że mogłam mówić po polsku, nauczyłam się swoich kwestii w języku rosyjskim.
Ojej. To powiedz coś po rosyjsku, nie wiem.
Nie.
Ja lubię ciebie.
Nie, ja jestem Polką, rozmawiamy, ja mówię po polsku.
Polką z Kielc.
Dokładnie, zawsze scyzoryk.